Głos prosi wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoki Sejmie. Odpowiadając na pytania, które padły z tej mównicy, to chcę powiedzieć, że niedopuszczalna jest merytorycznie sugestia, że w ten sposób będziemy wpływali na orzecznictwo sądów. Wystarczy zapoznać się z przedmiotowym projektem ustawy i nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Minister Sprawiedliwości sprawuje nadzór administracyjny nad sądami i jeżeli spojrzymy na to przedłożenie, zauważymy, dzisiejsze U S P, artykuł trzydzieści jeden a mówi o tym, że dyrektor sądu kieruje działalnością administracyjną sądu i w tym zakresie, Wysoki Sejmie, absolutnie nic się nie zmienia, dlatego te państwa sugestie są takim dziwnym okłamywaniem opinii publicznej. Ponadto, jeżeli chodzi o kryteria wyborów dyrektorów sądów, to tutaj również nic się nie zmienia. Dalej one zostają na bardzo wysokim poziomie. Dlatego proszę nie wprowadzać opinii publicznej w błąd. Dziękuję.
Zadaje, poseł, zadaje pan poseł Borys Budka, klub Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panowie premierzy, szanowni państwo. Otóż tak naprawdę pytanie do wnioskodawców, po co wam te wszystkie kłamstwa? Dlaczego od długiego czasu epatujecie kłamstwami dotyczącymi wymiaru sprawiedliwości? To niewyobrażalne, żeby przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości z pogardą wyrażali się o polskich sędziach tylko dlatego, że jeden czy drugi przypadek ludzki powoduje, że jest postępowanie dyscyplinarne. Państwo kłamiecie z tej mównicy, mówiąc o tym, że czterdzieści procent polskich sędziów nie orzeka. Państwo kłamaliście, mówiąc o tym, że polscy sędziowie nie składają oświadczeń majątkowych. Teraz państwo kłamiecie, mówiąc, że cokolwiek poprawiacie w wymiarze sprawiedliwości. To jest skok na państwo. To jest państwo PiS, które próbuje kolejny element władzy publicznej podporządkować partyjnym funkcjonariuszom. A robią to osoby, dla których pogarda, demagogia i manipulacja jest jedyną formą działania w tym parlamencie.
Panie pośle, dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Panowie Premierzy, Wysoki Sejmie.
Dziękuję.
Spróbując zebrać te najważniejsze elementy dzisiejszej dyskusji, musimy odpowiedzieć na kłamstwa, które pojawiły się dzisiaj na tej mównicy. Pan poseł, były minister sprawiedliwości, twierdzi, że oświadczenia majątkowe sędziowie składali takie jak jak na przykład my, inne osoby publiczne. I w ten sposób wprowadza, i w ten sposób wprowadza opinię publiczną w błąd, ponieważ oświadczenia majątkowe sędziów do tej pory nie dość, że nie były jawne, to jeszcze ze względu na sposób składania tych oświadczeń majątkowych sędziowie nie podlegali odpowiedzialności karnej za to, co wypisywali w swoich oświadczeniach majątkowych. Ja, Wysoki Sejmie, chcę powiedzieć, że nie widzę żadnego powodu, dla którego przedstawiciele władzy sądowniczej mieliby być inaczej traktowani niż przedstawiciele władzy ustawodawczej bądź wykonawczej. Chyba że czują się kastą jakąś specjalną, którą należy traktować wyjątkowo. Kiedy widzieliście, zresztą kiedy widzieliśmy to, co działo się w sądzie apelacyjnym w Krakowie, ja już czasem wiem, dlaczego elity sędziowskie tak głośno protestowały przeciwko jawnym oświadczeniom majątkowym. Wysoki, Wysoki Sejmie, mówicie o tym, że jeżeli chodzi o liczby, wprowadzamy obywateli w błąd. To ja proponuję, porozmawiajmy o faktach i porozmawiajmy o liczbach. Mówicie, że podajemy nieprawdziwe statystyki dotyczące ilości sędziów. To proszę bardzo. Na sto tysięcy sędziów, kiedy przeliczyć ilość sędziów na sto tysięcy obywateli, czyli taką medianę, która jest charakterystyczna dla statystyk-, dla statystyki całej Unii Europejskiej, to chciałbym zwrócić uwagę, Wysoki Sejmie, w Anglii jest to wskaźnik trzy przecinek sześć sędziego na sto tysięcy obywateli, w Danii sześć przecinek sześć, w Norwegii jedenastu sędziów na sto tysięcy obywateli, we Francji dziesięciu sędziów na sto tysięcy obywateli, a w Polsce dwudziestu sześciu na sto tysięcy obywateli. I sprawy ciągną się najdłużej. Chcę powiedzieć, że od czasów poprzednich rządów Prawa i Sprawiedliwości, od dwa tysiące szóstego roku, przewlekłość w sądach znacznie wzrosła. Mimo że to, o czym wielokrotnie mówicie, że nasze reformy są złe, bo trzeba zwiększyć sędziom liczbę asystentów i wtedy będą pracowali lepiej. Proszę bardzo, zweryfikujmy i tą informację. Od dwa tysiące szóstego roku liczba asystentów w sądach wzrosła o sto procent. W piętnastu z siedemnastu z staty-, i w piętnastu z siedemnastu kategorii, w których mierzy się szybkość w postępowaniu sądowym. Przewlekłość, Wysoki Sejmie, wzrosła. Wzrosła od ostatnich rządów Prawa i Sprawiedliwości. Jak wy to robicie? Zwiększając o sto procent liczbę asystentów i przewlekłość w sądach wzrasta. I, i, i w końcu, i w końcu chcę powiedzieć, że chodzi też o sprawy, powiedziałbym, fundamentalne. Mówicie, Wysoki Sejmie, że nie mamy prawa oceniać orzecznictwa sądów. Jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że Przestępca ścigany listami gończymi w całej Europie zostaje wielkim wysiłkiem wymiaru sprawiedliwości doprowadzony przed polski sąd. I mówimy tu o przestępcy, który oszukał dziesiątki tysięcy polskich seniorów metodą na wnuczka. W haniebny sposób odebrał im ostatnie oszczędności, Wysoki Sejmie. I polski sąd najpierw wypuszcza tego człowieka od razu, bo dostaje za trzysta tysięcy złotych. Oczywiście dzień później ten, ten człowiek ucieka, co można było przewidzieć. Potem przez dwa lata z udziałem pięciu państw europejskiego nakazu aresztowania, wielkim, wielkim nakładem sił, znów ten człowiek jest złapany i doprowadzany przez polski sąd. I co się dzieje? Znów polski sąd go wypuszcza, tym razem za pięćset tysięcy. Ja chcę powiedzieć, funkcjonariusze, funkcjonariusze kilku państw, którzy pomagali doprowadzić go przed wymiar sprawiedliwości, patrzyli się i nie potrafili zrozumieć, o co w Polsce chodzi. Patrzyli się na nas z wielkim zdumieniem. Jak to jest, że oni wielkim wysiłkiem, nakładem, nakładem środków i pieniędzy ścigają przestępcę, a my go dzień później wypuszczamy? Ja chcę powiedzieć, ja chcę powiedzieć, że właśnie dlatego, właśnie dlatego konieczne są zmiany w polskim sądownictwie i to zmiany, które sprawią, że polscy sędziowie nie będą już kompromitowali polskiego państwa przed całą Europą. Bo, bo, bo chcę powiedzieć, bo chcę powiedzieć, Wysoki Sejmie, że wszyscy wiedzieli, że ten człowiek dzień później, kiedy zostanie wpłacona kaucja, ucieknie. Jedna osoba tylko nie wiedziała, polski sędzia. Dziękuję.
Pan poseł Borys Budka zgłosił się w trybie sprostowania, ale tutaj nie występował. Nie występował pan.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Ja rozumiem, że ta uwaga pana ministra Jakiego była do mnie, tym razem nie do pana ministra Gowina, bo nie czas na dyskusję o reformie procedury karnej. To wtedy pan były minister sprawiedliwości Gowin był atakowany przez pana Jakiego i pana Wójcika. Natomiast w tej chwili mówimy o sytuacji takiej, że pan minister albo nie rozumie mojej wypowiedzi, albo nie potrafi przeprowadzić takiego najprostszego wnioskowania logicznego. Otóż w państwa argumentach cały czas przejawia się taki bardzo prosty błąd logiczny, który jest charakterystyczny dla wypowiedzi, które mają coś zmanipulować. Dlatego, że państwo znajdujecie na przykład temat sędziego w stanie spoczynku sprzed siedmiu lat i wyciągacie go jako przykład tego, że to są, cytuję pana szefa, przestępcy w togach. No to dokładnie idąc tym tokiem rozumowania, przypominam sobie, że w zeszłej kadencji senator Prawa i Sprawiedliwości został w hotelu poselskim znaleziony w, no, w dwuznacznej sytuacji, leżąc na podłodze. I teraz, gdybym był tak samo dobry z logiki jak Pan minister Jaki zap- zaproponowałbym bardzo proste rozwiązanie. Skoro to był senator PiS i nadużył być może takich, a nie innych substancji, to w takim razie wszyscy senatorowie PiS mogą być porównani do takich osób, a więc tym samym wszyscy parlamentarzyści PiS. A tym samym, idąc tym tokiem rozumowania, szanowny pan prezes Kaczyński mógłby zostać porównany do osoby, która nadużywa alkoholu. I to jest wasza manipulacja. Wy nie naprawiacie niczego w Polsce. Wy tylko upolityczniacie sądy, a do tego stosujecie najgorsze, haniebne metody manipulacji. Zmieniacie linie podwójne, ciągłe na przerywane, zmieniacie wypowiedzi i to jest istota państwa PiS. Dziękuję.
Wiceminister sprawiedliwości pan Patryk Jaki w tej chwili zabierze głos.
Szanowny panie marszałku, panowie premierzy, Wysoki Sejmie. No, z logiką to jest ciężko u pana, panie, panie pośle, ponieważ chcę powiedzieć, że ponieważ, ponieważ chcę powiedzieć, że sędziowie, problem, problem z polskimi sędziami polega na tym, że jeżeli, jeżeli oni popełnili jakiś sposób oczywiste, oczywiste przestępstwo lub zachowali się w sposób absolutnie skandaliczny, to karą za, to, za, za takie zachowanie było najczęściej przeniesienie z jednego sądu do drugiego sądu. Ja chcę powiedzieć, że różnica z parlamentarzystami jest taka, że przykład między innymi, który pan podał, skończył się jak, że taki czy drugi senator nie znalazł się na listach i już nie został wybrany. To jest ta różnica. Ja chcę panu powiedzieć, jeżeli wprowadzicie takie same kryteria w stosunku do sędziów, brawo. Problem polega na tym, problem polega na tym, że jeżeli jeden czy drugi poseł popełni czy zachowa się w sposób skandaliczny, zawsze raz na cztery lata ocenią go wyborcy, a sędziów ocenia korporacja. I chcę panu powiedzieć, i chcę panu powiedzieć, jak sędziów ocenia korporacja. Mimo że mieliśmy do czynienia z gigantycznymi skandalami dotyczącymi sądownictwa w przeciągu ostatnich dziesięciu lat. Niech pan z gigantycznymi skandalami, pijanymi, pijanymi sędziami, sędziami, którzy bili żony, sędziami, którzy kradli kiełbasy, pendrive'y i inne rzeczy. Zgadnijcie sędziami, którzy... Sędziami, Sędziami, którzy byli na telefon. Zgadnijcie, ilu z nich korporacja wyrzuciła ze swojego grona w przeciągu ostatnich dziesięciu lat. Dziewięciu. Dziewięciu. Wiecie, ilu posłów w tym czasie się wymieniło? Wiecie ilu? Wiecie ilu? Wiecie, wiecie, że setki posłów, setki posłów. Dlatego chcę powiedzieć, że to porównanie jest absolutnie, absolutnie skandaliczne. Ale skoro już pan minister użył przykładu tego sędziego, tego sędziego, który po pijanemu samochodem wjechał do tunelu, to o tym, o, o, o tym mówimy, to chcę powiedzieć, że przez prawie sześć lat nie mógł ponieść żadnej odpowiedzialności dyscyplinarnej i pobierał pensję. Po pijanemu wjechał do tunelu. Jeżeli wy chcecie, jeżeli wy chcecie bronić takich sędziów, to gratuluję. To jest właśnie wasz sposób postępowania. I jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna rzecz na koniec. Jeżeli, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, Wysoki Sejmie, zmierzyć się też w takiej uczciwej debacie na temat dorobku za waszych czasów w wymiarze sprawiedliwości, to ja chcę powiedzieć, że myśmy to dokładnie sp- sprawdzili. Prze- przemawiający przede mną ten wykształcony minister sprawiedliwości zasłynął, zasłynął jedną rzeczą. Dzień przed odejściem z urzędu podniósł stawki dla adwokatów o sto procent. Gratuluję. Jeżeli tak, jeżeli tak dla was wygląda wymiar sprawiedliwości, to serdecznie gratuluję. Stracili na tym zwykli ludzie, a zyskała korporacja. Wy jesteście tu po to, żeby bronić przywilejów korporacyjnych, a my, żeby bronić zwykłych ludzi.